Cześć G S M Maniacy, witam Was serdecznie. Testujemy teraz Huawei Ideosa U osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt, czyli ten telefon, no, o którym póki co na polskim rynku nie jest zbyt głośno, nie jest zbyt głośno, ale być może właśnie taka niewielka, jakby to określić, e, fala rozgłosu temu telefonowi by się przydała, zwłaszcza w sie-, w świecie telefonów, które tak poniekąd balansują na granicy mid-endu i low-endu, ponieważ, e, naprawdę jest to bardzo interesująca propozycja dla tych wszystkich osób, które nie chcą wydać zbyt dużo kasy na telefon, a które dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z systemem od Google'a. No ale może rozpocznijmy starym zwyczajem od tego, co możemy znaleźć na obudowie. I tak kolejno. Na górnej ścianie możemy znaleźć przycisk włączania, wyłączania telefonu oraz, e, wejście na słuchawki audio jack. Na lewej ścianie mamy niesprzężone z systemem, e, jakby to określić, z zoomem w trybie foto-wideo przyciski regulacji głośności. Na dole telefonu znajduje się tylko i wyłącznie wejście na port micro U S B. Cała prawa ściana komórki pozostała niezagospodarowana, nie ma w związku z tym fizycznego spustu aparatu. E, Na tylnej ścianie możemy znaleźć w miarę rozsądnie umiejscowiony głośniczek oraz, jak możemy sobie tutaj przeczytać, aparat o matrycy trzy przecinek dwa megapiksela, niestety bez żadnej diody doświetlającej. Mm, Jeśli chodzi o ekran, jest tutaj zwykły ekran, e, z rodziny L C D o przekątnej trzy i pół cala, który dość łatwo łapie odciski palców, jak możecie być może teraz zobaczyć. Nawet bardzo je łapie. No, trzeba także z przykrością zauważyć, że widoczność, zwłaszcza pod słońce, no jest bardzo słaba jak na tego typu urządzenie. Mogło być odrobinkę lepiej. Jednak trzeba także Huawei pochwalić, e, za to, że zastosowało bardzo dobrej jakości materiały wykończeniowe. Komórka naprawdę bardzo pewnie leży w dłoni. Do tego ten taki tutaj metalizowany łuk, który obiega całe urządzenie. No, prezentuje się on, e, na swój sposób bardzo dostojnie. Cieszy także fakt, e, że jest fajny metalizowany, bardzo stylowy głośniczek oraz, e, że część przycisków, dokładnie aż jeden z dwóch, które możemy znaleźć na obudowie, także jest metalizowany. Komórka pracuje pod kontrolą Androida w wersji dwa trzy Gingerbread. Mamy tutaj autorską nakładkę od Huawei. Jak możecie zobaczyć, wygląda ona bardzo interesująco. Jeśli chodzi o mm, aplikacje, które mamy domyślnie zainstalowane, No, Huawei cały czas pokazuje, że ma jakąś swoją filozofię, swój pomysł na systemy z Androidem. Możemy znaleźć przykładowo autorską aplikację HiSpace, to jest taka konkurencja poniekąd dla Android Marketu, no oczywiście na dużo mniejszą skalę. Jednak można tam znaleźć dużo ciekawych motywów, odrobinę aplikacji. No tylko że tak jak, tak jak to miało miejsce w recenzji bodajże Huawei Ideosa X siedem, program czasami miewa dość duże problemy z połączeniem się właśnie z tą bazą aplikacji, no jednak jeśli już uda się po paru próbach połączyć, naprawdę nie ma tutaj większych powodów do narzekań. Cóż jeszcze można ciekawego o Ideosie U osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt powiedzieć? No, dla kogo jest ten telefon tak właściwie? Otóż wydaje mi się, że będzie to świetna komórka dla tych wszystkich, którzy dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z Androidem, no a przy tym nie chcą wydać na komórkę zbyt dużo kasy. Jeśli chodzi o inne funkcje systemu, można tutaj także zwrócić uwagę na ustawienia ekranu. Możemy wybierać między jedną z paru kompozycji, a możemy także sobie tutaj ustawić jedną z wielu animacji, które będą nam nieco umilały życie podczas przechodzenia między poszczególnymi pulpitami. No, teraz to na przykład wygląda w taki sposób. No, z całą pewnością to są takie fajne, małe, duże rzeczy, które w jakiś sposób e, dodają urządzeniu nieco, hmm, jakby to określić, dodają nieco mm, chęci do użytkowania, dodają nieco splendoru, tak to może nazwijmy. Jeśli chodzi o menu, no naprawdę muszę pochwalić Huawei, ponieważ jest to lepszy, jedno z lepszych menu, jakie udało się chyba stworzyć, e, zwłaszcza na chińskim, e, zwłaszcza pośród chińskich e, firm. Naprawdę na pulpicie już e, od razu można znaleźć wszystko, co niezbędne, aby szybko ogarnąć tak naprawdę, o co chodzi w Androidzie. Mamy tutaj bardzo e, fajnie poustawione między innymi muzykę, inteligentny e, dostęp do systemu, łatwość tworzenia kopii zapasowej, jest także skrót do menedżera plików. Naprawdę nie można tutaj w tym aspekcie komórce wiele zarzucić. Jednak jej główną bolączką wydaje się być to, że Huawei nieco poskąpiło na ilości pamięci operacyjnej, jaką możemy znaleźć w tym telefonie.
ponieważ jest to zaledwie dwieście pięćdziesiąt sześć mega ramu. No i e, tak nieduża ilość pamięci operacyjnej przekłada się oczywiście na działanie urządzenia. O ile podczas takiego normalnego, jakby to określić, rutynowego działania, kiedy przykładowo dzwonimy, piszemy es em esy, ściągamy aplikacje z Android Marketu, czy też jesteśmy na YouTubie, wszystko działa w porządku, no o tyle telefon ma też tendencję do przycinania przy dłuższych plikach wideo. No swoją drogą mamy tutaj tylko niecałe sto pięćdziesiąt mega pamięci dedykowanej e, dla użytkownika, dlatego też warto, żebyście już na początku swojej przygody właśnie z Ideosem zaopatrzyli się w dodatkową kartę microSD, najlepiej, żeby jej wielkość przekroczyła, dajmy na to, cztery giga, ponieważ bardzo łatwo robiąc paręnaście zdjęć, kręcąc dwa trzy pliki wideo, tą pamięć domyślną w urządzeniu już zapchać, no a po prostu w wyniku tego będziecie tylko później tracić niepotrzebnie czas i nerwy na usuwanie jednego, dwóch zdjęć po to, żeby zrobić parę kolejnych, no co jednak w mojej opinii się dość mocno mija z celem. Komórka napotyka na nieduże problemy z Wi-Fi i to jest jej problem. O ile połączenie trzymane jest bardzo stabilnie, o tyle czasami zdarza się, że nawet podczas łączenia się z siecią, która ma dość mocny sygnał, no to łączenie trwa nieco zbyt długo. Czasami zdarza się, że trzeba w ogóle wyłączyć Wi-Fi, włączyć jeszcze raz i dopiero później telefon e, wystartuje, tak to można chyba określić. No ale jednak muszę Wam o tym właśnie wzmiankować, ponieważ taki stan rzeczy miał parę razy u mnie miejsce. Multidotyk działa bardzo fajnie, chociaż czytelność urządzenia w orientacji pionowej pozostawia nieco do życzenia. O tyle w poziomie już to wszystko wygląda bardzo fajnie, czytelnie i przejrzyście. No naprawdę, jeśli chodzi o ekrany, zwłaszcza względem tego felernego w moim odczuciu modelu U osiem tysięcy pięćset, Huawei naprawdę zrobiło bardzo dużo, bardzo duży krok do przodu, taką pewnego rodzaju ewolucję widać w tych smartfonach z rodziny Ideos. No i tutaj także mimo tych wszystkich wad, które ten telefon bez wątpienia posiada, przykładowo właśnie ta zbyt mała ilość ramu, czasami przycinanie na zbyt y, dużych plikach wideo, problemy nieduże oczywiście, ale jednak występujące z Wi-Fi, Bluetooth, który no nie wiedzieć czemu nie chciał się y, łączyć y, z moim telefonem, którego używam na co dzień. No, są to wszystko wady tego urządzenia, jednak wydaje mi się, że mimo wszystko ilość e, zalet, zwłaszcza jak na telefon za taką kasę, e, cały czas to wszystko przekłada się na korzyść Huawei. Jeśli chodzi o multimedia, bo tak póki co jeszcze o nich nie wzmiankowaliśmy, no, jak możecie właśnie zobaczyć, przycisk regulacji e, dźwięku, głośności telefonu nie jest zintegrowany z zoomem. Trzeba sobie tutaj fajnie tapnąć I dopiero później można sobie przybliżyć obraz. Maksymalny zoom to razy dwa przecinek osiem. Jeśli chodzi o zdjęcia przy dobrym dziennym świetle, wychodzą one nawet fajnie. Jeśli chodzi o zdjęcia w kiepskich warunkach oświetleniowych, no to właśnie w tym miejscu z całą brutalnością wychodzi brak chociażby pojedynczej diody doświetlającej. No ale wydaje mi się, że po telefonie za taką kasę, który na wolnym rynku można nabyć już za około pięćset, góra sześćset złotych, no nie można się spodziewać e, fajerwerków. Czy Huawei Ideosa U osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt mogę Wam polecić? Cóż, no mam tutaj poniekąd mieszane odczucia, ponieważ e, wydaje mi się, że telefon komórkowy to nie tylko komórka sama w sobie, ale także i zestaw oraz wsparcie aplikacji, które e, ułatwiają nam korzystanie z telefonu, e, kiedy łączymy go z komputerem, aby przetransportować zdjęcia i tak dalej, i tak dalej. No i Huawei ma taką fajną aplikację HiSuite. No, w moim odczuciu jest ona genialna dla wszystkich masochistów, o czym też dokładnie już wzmiankowałem w recenzji, ponieważ nie udało mi się jej odpalić ani na Windowsie X P, ani na Windowsie siedem, ani nawet na Linuxie, kiedy próbowałem w jakiś sposób uruchomić właśnie HiSuite um, przez aplikację Wine, Wine. No, nie mam pojęcia, dlaczego tak się działo. Druga sprawa to dostępność sterowników właśnie dla tej aplikacji, w ogóle dla telefonu. No, jest z nimi bardzo kiepsko, o ile do Windowsa siedem takie sterowniki jeszcze można znaleźć <clears throat> w miarę łatwo. No, tyle użytkownicy starego, poczciwego X P K, którzy jednak cały czas stanowią dość duży procent użytkowników systemów od Microsoftu, no mogą czuć się nieco poszkodowani, ponieważ naprawdę jest dość kiepsko, <clears throat> przepraszam, jeśli chodzi o sterowniki dla tego telefonu. No i jest to zarazem chyba jedna z większych wad, jaka, mm, jaka przydarzyła się Huawei podczas e, przygody właśnie z tworzeniem smartfonów. No jest to rzecz, którą e, chiński producent musi jak najszybciej e, naprawić, skorygować, jeśli w ogóle myśli o poważnym włączeniu się do e, walki z największymi e, innymi firmami. No a jak widać po modelach z rodziny Ascend, e, Huawei ma takie właśnie ambicje. No ale wracając właśnie do tego Ideosa, generalnie tak, skłaniam się ku poleceniu Wam tego telefonu, jednak musicie pamiętać o tym, że będzie to najprawdopodobniej komórka tak zwana jednosezonowa, raczej niezbyt rozwojowa, no bo przy tak małej ilości pamięci operacyjnej oraz przy procesorze, który ma taktowanie zaledwie sześćset megaherców, no chyba nikt nawet nie łudzi się, że tutaj będzie odpalany kiedykolwiek pełnoprawny Android Ice Cream Sandwich, no chyba że mowa o jakichś em, bardzo mocno zubożonych romach. No owszem, taki wariant by jeszcze przeszedł, no ale pełnoprawny I C S raczej na tym telefonie nie ruszy. Natomiast cały czas skłaniam się ku temu, że jest to bardzo fajna, dobrze wyglądająca, poprawnie działająca komórka dla tych wszystkich, którzy dopiero co rozpoczynają swoją przygodę z Androidem. I właśnie takim osobom, e, oraz wszystkim tym, którzy nie chcą na komórkę wydać zbyt dużo kasy, Huawei Ideosa U osiem tysięcy sześćset pięćdziesiąt bardzo bym rekomendował. No i to by było już chyba na tyle. Zachęcam Was po szczegóły do naszej recenzji tekstowej oraz starym zwyczajem zachęcam Was do stałych i częstych odwiedzin na G S M maniak kropka p l. Dzięki za zobaczenie wideo. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.